No mi się wydaje, że to nie był jazzy tekst przez nią napisany i ja dalej, kurwa, wiesz, stoję przy tym.
Mhm.
Nie wiem tego tak naprawdę, to są moje domysły, więc, więc nie mówię, że tak było, ale tak podejrzewam, bo kurde, no to wiesz, ja słyszałam jej numery, które są na YouTubie i ona się wpierdala nagle z taką w ogóle nawijką mocną. To niemożliwe jest w ogóle, bo, bo to nie było jej, to słychać po prostu, wiesz o co chodzi?
No może, jak to się mówi, wyszła z pudełka, no.
Może, może tak było, jakby spoko, ale i tak uważam y, do dziś, że w ogóle nie powinniśmy mieć tam telefonów, nie? Że to w ogóle, kurwa, tam ta, to gra się toczyła o pięćset koła, wiesz o co chodzi?
Okej. Mhm.
No to, no, no jeśli jej to ktoś napisał i ja straciłam szansę na przykład na to, żeby te pięćset koła wygrać i gdzieś to życie poukładać sobie, no to trochę lipa, nie?
A co ty byś zrobiła, gdybyś e, wygrała te pięćset koła?
Kurwa, siostrę bym wzięła na wakacje i, i rodziców najpierw.
Tak?
No, bez kitu.
A gdzie byście pojechali?
Nie wiem, gdziekolwiek, my nigdy w życiu na wakacjach nie byliśmy, mordo. Oto jedyne palmy, jakie ja widzę.